Pokażę Wam dziś miejsce, gdzie czas płynie swoim naturalnym rytmem. Gdzie woda i powietrze są czyste, a dookoła słychać jedynie śpiew ptaków. Zapraszamy Was do agroturystyki w oddali. Do miejscowości Pisary, która znajduje się w południowej części Kotliny Kłodzkiej. W tym sercu naturalnej harmonii macie Państwo do dyspozycji w pełni wyposażony 70-metrowy drewniany dom składający się z kuchni wraz z pokojem dziennym, łazienki, a także dwóch sypialni na piętrze, z czego z jednej jest widok na las, a z drugiej wyjście na taras widokowy. Na zewnątrz czeka na Was kilka udogodnień. Jest sporo miejsca, więc jeżeli lubicie aktywności, to koniecznie zabierzcie sprzęt sportowy. Dzieci mają tu swój prywatny plac zabaw dostosowany do różnego wieku. Obiekt jest też przyjazny zwierzętom domowym. Tuż obok znajduje się miejsce na ognisko oraz przygotowane drewno. Po całym dniu spędzonym w górach idealnym pomysłem jest odprężenie się w gorącej bani wyposażonej w hydromasaż. Kierunkowskaz naprzeciwko domu wskaże Wam drogę nad staw, który także należy do obiektu. Spacer zajmie około 5 minut. Znajdziecie tam miejsce na ognisko lub grilla oraz pomost, z którego możecie łowić ryby lub spędzić miłe rodzinne chwile. Zaprezentujemy Wam teraz najciekawsze atrakcje tego regionu. Zamek w Międzylesiu. Wodospad Wilczki w Międzygórzu, drugi najwyższy wodospad w Sudetach. Miasto zdrojowe Polanica Zdrój. Skybridge 721, najdłuższy na świecie most wiszący. Królewskie miasto Bystrzyca Kłodzka. Twierdza Kłodzko. Spływy pontonowe w Bardo.